Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem Żabson Hop feat OKI. E, sprawdzimy sobie ten numer, tak jak wam mówiłem, tak jak wam zapowiadałem, każdy singiel z ostatniego ziomala Żabsona będę sprawdzał, bo też kiedyś o tym wspominałem, że Żabson jest po prostu moją topką, jeżeli chodzi o mainstream, słucham go od po prostu pierwszego projektu i jego muzyka zawsze po prostu była dla mnie bardzo dobra. Też Żabson jako artysta potrafi zawsze się dopasować do, do muzy, do muzyki, która trenduje i po prostu na wielu płaszczyznach jest po prostu dobrym artystą. Potrafi się dopasować do stylu, jaki, jaki jest obecnie e, na topie, powiedzmy, mówiąc tak kurwa młodzieżowo. E, OKI na ficie, więc e, mam nadzieję, że na tym numerze się nie zawiodę. I co? Żabson Hop, feat OKI. Let's go. Z powodu napiętych grafików u obu artystów oraz reżysera nie mogliśmy przeprowadzić zdjęć do tego klipu. Oto jakby wyglądał, gdybyśmy... Okej, okej. Słyszałem na TikToku kawałek tego numeru.
Wyprzedany klub, tak przez cały rok. Pojebany tłum, robię w niego skok. To z miłości do muzyki, ale to też money talk. Na koncercie nikt nie stoi, mordo, kiedy wchodzi drop.
Wszyscy hop, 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 hop.
A to no, na TikToku słyszałem. E, taka pierwsza impresja po dwudziestu dziewięciu sekundach przesłuchanych. E, bardzo raczej koncertowa, bardziej taki do poskikania numer. E, ale co miałem powiedzieć jeszcze? To co mówiłem, że Żabson potrafi się dopasować do każdego stylu tak naprawdę. Macie kurwa trzy numery na razie, każdy z innym stylu na tej płycie i na każdym po prostu jest on w stanie się dopasować. I ta różnorodność jego i po prostu ta kurwa zmiennokształtność e, jest bardzo dla mnie taka imponująca.
Hop, wszyscy hop, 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 wszyscy hop, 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 wszyscy hop, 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 hop.
Po morzu ludzi się często przechadzam, to dla mnie jak Jesus Walk. Na scenie mordo się czuję jak Shazam, bo kiedy to składam, to jakby przechodził mnie prąd.
Uh.
Życzę to do młyniarza, zróbcie tu kółko, jeszcze powiedzcie ten krąg.
Ej!
To kurwa najlepsza faza, niech to pierdolnie, z mocą miliona bomb. Lecz to co jaram to joint, nie lot, jestem wysoko jak G.
Lubię ten głos też jego. Taki wkurwiony głos, uwielbiam to w szczerze.
Kiedy twój kawałek śpiewa tysiące mord, jak nazwać to miejsce inaczej niż niebo? Czuję energię jak S S J, jakbym mógł wszystko rozjebać. Schowaj pretensje w kieszeń swą, hajs się nie mieści w kieszeni, jakbym otworzył sezam. Ja z klubu do hotelu i ze składem walę melanża.
Uh, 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 uh.
Od ludzi pozdrowienia, mordo mam jak Ave Cezar, mam tu sporo do zrobienia, więc się o mnie ziomek nie martw, bo ostatni ziomal ostatniego słowa nie powiedział.
Co jest?
Wy, wyprzedany klub
Crazy, co to był za wjazd w ogóle? Ja pierdolę.
mieści w kieszeni, jakbym otworzył sezam.
Pa.
Ja z klubu do hotelu i ze składem walę melanża. Od ludzi pozdrowienia, mordo mam jak Ave Cezar, mam tu sporo do zrobienia, więc się o mnie ziomek Nie martw, bo ostatni ziomal ostatniego słowa nie powiedział.
Co jest kurwa?
Wyprzedany klub, tak przez cały rok. Pojebany tłum, robię w niego skok. To z miłości do muzyki, ale to też money talk.
Ej!
Na koncercie nikt nie stoi, mordo, kiedy wchodzi drop.
Wszyscy hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Wszyscy hop, hop.
I nie wiem. Sorry, że przerywam w takim momencie newralgicznym refrenie, ale jeśli ktoś mi powie, że Żabson jest, nie ma skilla, jest non-skillem, jeśli chodzi o muzykę, to kurwa nigdy się nie zgodzę. No macie kurwa dowód żywy na to, jakie on ma po prostu dobre skillsy i jak tą muzą po prostu żyje. Dla mnie to jest totalne, nie wiem, ewenement, jeśli chodzi o polską muzę. Dla mnie Żabson zawsze był po prostu chuj utalentowany i dalej to podtrzymuję, nie? No matter what.
Hop, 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 hop. Wszyscy hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Wszyscy hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Wiesz, opuszcza folwark, tylko się pobawię.
Na wczasy.
Wyprzedałem torwar, tylko nie w Warszawie.
Dwa razy.
Tam poznałem żabę, od wtedy tak gada z płazem. A z płazem pięć koła w pingla przegrałem, przepierdoliłem, przejebałem.
Ej.
Tyle kilometrów najebałem, okrążyłem ze dwa razy kulę ziemską. Ale przez to teraz moje minio robi filet minio, a nie mule z Tesco.
Ej, z tym filetem to...
Yo! Jeszcze raz nawet.
Kulę ziemską, ale przez to teraz moje minio robi filet minio, a nie mule z Tesco.
A, okej.
Ej, z tym filetem to jest cap. Za to sold out to jest fuck.
Ej!
Dużo lat, jako support.
Grałem przed każdym raperem, czy Włodim, czy Żabą, a festiwal teraz ja zamykam teren, bo duszę i serce oddałem mym fanom.
U, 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 u.
Wyprzedałem trasę, to dlatego mam kasę. Wy, wyprzedany klub, tak przez cały
Ej! E, jeżeli chodzi o dobór featuringu do numeru w takim stylu, top. No nie było chyba lepszego feata, jeśli chodzi o, o numer w taki... O kli... Co? O, chciałem powiedzieć o klimat w takim numerze. O numer w takim klimacie, o to mi chodziło.
rok. Pojebany tłum, robię w niego skok. To z miłości do muzyki, ale to też money talk. Na koncercie nikt nie stoi, mordo, kiedy wchodzi drop.
Zajebiste. A powiem wam, totalnie czuję się kurwa... Mm, szukam słowa. Nie umiem znaleźć słowa, ale taki przeskok, jak słucham przed chwilą Aviego stonowanego i nagle hop, hop, hop się wpierdala, czuję się taki kurwa e, rozjebany na dwie strony, nie? Ale oba numery były mistrzowskie, więc cieszę się, że sprawdziłem po prostu oba. E, no i co do numeru, wydaje mi się, że wyczerpałem temat podczas, e, podczas słuchania, więc wielkie pozdro dla was, wielkie pozdro dla chłopaków za, za zajebisty numer. No i co? Dzięki, że oglądacie, dzięki, że jesteście. Ja tymczasem lecę na siłownię, żeby być dojebany. No i co? Wielkie pozdro, trzymajcie się. Yo.